Dobra, zjedliśmy obiad i można teraz w końcu coś działać. Także witam was bardzo serdecznie, ja jestem Dajogzum i dzisiaj jesteśmy w trochę innych okolicznościach. Jesteśmy na działeczce, na takim małym wyjeździe. I dzisiaj trzeba zrobić coś bardzo ważnego. Musimy w końcu umyć samochód, bo jest okropnie brudny już. Na filmie i tak tego nigdy nie widać, ale jest naprawdę <laughs> źle. Postaram się wam pokazać w 100% takie dogłębne czyszczenie. Mycie na dwa wiaderka, glinka i wosk. Myślę, że to będzie takie full, kompleksowo wyczyszczone auto. Na pewno wszyscy lubią dbać o swój samochód, więc taki film to jest pewnie taki podstawowy poradnik, jak właśnie wyczyścić swój samochód, żeby zawsze, żeby jak najdłużej był właśnie czysty i cieszył po prostu oko. Jeszcze za chwilkę wam pokażę, co przygotowałem, żeby taki efekt osiągnąć i bierzemy się za mycie. I oto jest mniej więcej, co będzie potrzebne do umycia. Zaczynając od szamponu do karoserii, do samochodów, przez glinkę, wosk, gąbeczkę do mycia, ścierki do wysuszenia, oczywiście jeszcze do szyb, może dach poprawię sobie impregnację, coś do kół, coś do szczegółów, coś do dachu jeszcze i ogólnie do czegokolwiek jeszcze trzeba będzie wyczyścić. Lista może całkiem długa, ale naprawdę z takimi rzeczami da się wszystko pięknie wyczyścić. A, i jeszcze jedna rzecz. Auto, karoserię będziemy myli metodą na dwa wiadra, czyli jedno wiadro z detergentem, drugie wiadro jest z czystą wodą do płukania, czyli zaczynamy od ciepłej wody z detergentem, czyścimy samochód, płuczemy detergent i tak w kółko, żeby po prostu detergent się nam nie zabrudził. Dlaczego na dwa wiadra? Zobaczcie, to jest woda ta, która była ciepła, czyli ta z detergentem teoretycznie. Brudna się wydaje, nie? To teraz zobaczcie wodę, w której było zimno i była do płukania. No właśnie, i to jest taka różnica. I teoretycznie to wszystko, co jest tutaj, znalazłoby się też i w detergencie. Więc dlatego warto mieć sobie na dwa wiadereczka. Jedno do płukania, drugie do czystego detergentu. To teraz jeszcze na szybko, jak ja to planuję zrobić. Pierwsze, opłukać trochę samochód z takiego wierzchniego brudu, żeby po prostu nie porysować bardziej niż już jest porysowany lakier. Później pojedziemy na dwa wiadra, później glinka, później wosk i chyba na końcu dopiero dach będę czyścił. A jak to najlepiej postępować, żeby sobie nie popsuć całej pracy? Najlepiej myć od góry do dołu. Na dole są największe zabrudzenia przeważnie, więc z góry schodzimy do dołu i tak samo koła, felgi myjemy na samym końcu, bo one są przeważnie też jednym z najbrudniejszych elementów na samochodzie. I tak naprawdę to wszystko. Na pewno nie szorujemy mocno, żeby nie zniszczyć lakieru. Delikatnie, taką gąbeczką z mikrofibrą, z takimi frędzelkami, delikatnie przecieramy całą karoserię od góry do dołu i powinien być efekt naprawdę bardzo dobry.
Dobra, już po samym myciu wygląda dość nieźle. Teraz wystarczy tylko jeszcze wysuszyć. Dobra, teraz weźmiemy sobie ściereczki z mikrofibry i lecimy po prostu do sucha. Dobra, samochód z grubsza przetarty i teraz sobie mogę wziąć orzeszki i poodpoczywać. A tak serio to w orzeszkach po prostu jest glinka do lakieru. I pokażę wam na przykładzie maski, jak taką glinką się tutaj najlepiej posługiwać. Do glinki często się używa quick detailera, coś takiego, ale z tego, co ja wywnioskowałem i jak mi na razie to wszystko wychodzi, to w sumie wystarczy właśnie wiaderko z tym detergentem, którym myliśmy przed chwilą karoserię. I to wtedy nawet też całkiem dobrze działa. Więc najpierw trzeba tą glinkę wyjąć. Nawet mniejszy kawałek by się przydał. Resztę odkładam do pojemnika, którego się raczej nie da zabrudzić. Glinkę oczywiście trzeba zamoczyć. Robimy takiego placuszka i też raczej bez większego dociskania jeździmy sobie po lakierze. O, tu będzie właśnie dobry przykład przy wydechu. Przy wydechu wydech też można sobie szczególnie taki glinkować, bo tutaj mnóstwo rzeczy również się zbiera i warto sobie też go przejechać, ale oczywiście wydech naprawdę na samym, samym końcu, bo na wydechu jest mnóstwo syfu i nie chcecie tego na swoim lakierze, no chyba że macie drugą glinkę, no to wiadomo wtedy. <laughs> Trafiłem dziada. O, jeszcze się rusza. O ty skurczybyku. Jeżeli ktoś nigdy nie glinkował lakieru, to i na lakierze może się pojawiać naprawdę mnóstwo jakichś dziwnych syfów, więc warto też uważać na to tak, żeby brudną glinką nie jechać po lakierze, bo na pewno wtedy może zniszczyć lakier. Są również oczywiście różne typy glinek, są Mało agresywne, są średnio agresywne i bardziej agresywne. No ale to wiadomo, wszystko jest podzielone na jakieś tam swoje przeznaczenie. Tą glinkę, którą ja mam, to jest taka średnio agresywna glinka, czyli powinna sobie radzić i z większymi trochę zabrudzeniami i nie powinna przy takim, powiedzmy, bez doświadczenia, nie powinna jakoś zbytnio łatwo zniszczyć też lakieru. Czyli szybko podsumowując, jak się glinkuje, trzeba mieć coś do poślizgu. Ja tutaj używam przeważnie właśnie wody z detergentem, tym do mycia auta po prostu. Zwilżyć powierzchnię glinkowaną, zwilżyć samą glinkę i równymi ruchami, bez jakichś większych, bez większego dociskania, po prostu traktujemy właśnie w taki sposób lakier i powinno bardzo ładnie wtedy wszystko nam zejść, jakieś takie uporczywe, jakieś soki z drzew, jakieś malutkie odpryski, jakieś smoły, takie dziwne zanieczyszczenia, które zwykła myjka ciśnieniowa, czy nawet ręczne tego mycie auta takich zabrudzeń nie zdejmie. Lakier staje się naprawdę wtedy bardzo gładki. Aż takie coś można zrobić. I tak przygotowany lakier jest idealny teraz, żeby położyć na nim wosk. No i w momencie, kiedy już nam przynajmniej maska na przykład przeschła, jesteśmy w stanie już zacząć nakładać wosk. I ponownie będę używał japońskiego wosku do czarnego lakieru oczywiście. Jest to twardy wosk, pewnie wiele osób go zna i naprawdę robi robotę. Muszę przyznać, że nigdy nie widziałem różnicy między z woskiem a bez wosku lakier, a dopiero jak sam użyłem właśnie tego wosku, to naprawdę jest różnica. Dobra, jak woskować? Woskujemy tak. Ciupkę, ciupkę, ciupkę i jedziemy równomierną warstwę, może ciupkę więcej. I jedziemy równomierną, cieniusieńką warstewkę na lakierze. Nie wiem, czy to widać. Widać, trochę matowieje, więc... A kiedy poznać, że już wosk nadaje się do wytarcia? Bierzemy sobie paluszek i jedziemy po tym. Jeżeli się ładnie już sam ten wosk nie marzy, on już tak po prostu schodzi do czystego lakieru, to wtedy już można sobie po prostu go wziąć w ściereczkę i przejechać. I teraz tak, dlaczego cieniutko? Po pierwsze, żeby szybciej wyschło, a po drugie, jak za grubo położysz wosk, to później ci będzie po prostu ręka odpadała od wycierania tego wosku, bo on później jak wyschnie, naprawdę ciężko go wytrzeć. Pierwsze moje woskowanie właśnie było takie, że było trochę za grubo położone i samo wycieranie tego wosku zeszło mi się ponad godzinę, więc nie polecam tego grubo kłaść. Teraz już jest naprawdę odpowiednio, chociaż gdzieniegdzie widzę, że już jest za grubo. Tutaj jest na przykład za grubo. Dobra, myślę, że nie będę tu jakoś bardziej przedłużał i chyba ten wosk już będzie gotowy do przetarcia. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
No i dobra, i teraz zobaczcie. Mam nadzieję, że będzie widać to tak samo na aparacie jak i w rzeczywistości. Linia biegnie mniej więcej w tym miejscu. Nie wiem, czy to w ogóle w sumie widać. Okej, i zobaczmy. Naprawdę, teraz to maska jest jak lusterko i widać wszystkie inne niedoskonałości, na przykład jak tutaj wszystkie te odpryski, niestety. A jak wygląda samochodzik w momencie, kiedy wosk sobie schnie? Jest takie matowawe, takie w białe ciapki. Tutaj w progi trochę więcej tego wosku chciałem wziąć. Zobaczymy, czy to w ogóle coś zmieni. No chyba z wiadomych przyczyn na progi więcej wosku chcę dać, żeby były bardziej, powiedzmy, wodoodporne. I generalnie samochód wygląda w takim właśnie sposób. Wosk sobie schnie i zaraz będziemy przecierać go do lustereczka. No i auto już prawie gotowe, już się nie mogę doczekać tego ostatecznego efektu. Teraz mi pozostało jeszcze tylko załatwić dach. No jak widzicie, trochę tego schodzi z dachu, więc taka rolka jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem. I tak właśnie dobrnęliśmy do końca. Jak widzicie, efekt jest naprawdę bardzo satysfakcjonujący. Jak na takie bardzo domowe warunki, za w sumie nie dość dużą kwotę, tak no chyba z tego wszystkiego najdroższy jest wosk, efekt jest naprawdę bardzo dobry. Poświęcić trzeba faktycznie trochę czasu, trochę chęci. Myślę, że przez parę kolejnych myć do takiego stanu nie będzie problemu ponownie doprowadzić tej Mazdy. Więc zachęcam Was, abyście też sami spróbowali swoje auto tak dopieścić. Jeżeli film Ci się spodobał, zachęcam Cię, abyś zostawił subskrypcję po więcej właśnie tego typu filmów. Zostaw również łapkę, skomentuj, a dotychczasowym widzom strasznie chcę podziękować, bo to właśnie Wy mnie motywujecie, żeby coś dalej nagrywać i naprawdę zaczyna fajnie to wyglądać, zaczyna wszystko fajnie wychodzić, więc mam nadzieję, trzymajmy tak dalej, a naprawdę coś z tego wyjdzie. Widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam Was i cześć.